O, w końcu ruszył.
Nie ruszył, tylko zatrzymał. Jak tak będzie często stawał, to do jeszcze jedną zimę przeżyjemy na tej nieludzkiej ziemi. A nie ruszył.
Nie kracz, kobieto, nie kracz. Zapytaj wróżki. Polska już blisko?
Nic tu nie widzę. Niby będziemy, a nie będziemy. Niby wrócimy, a będzie co innego. Niby do swojego, a to nie nasze. A ruskich to nie prędko się pozbędziemy.
Pomieszało się babie z głodu we łbie. Gada od rzeczy.
Mnie się sprawdziło, co wróżyła. Teraz nie rozumiem, ale myślę, że będzie dobrze. Zresztą, co nam zostało? W Bogu nadzieja. Pomódlmy się, zaraz świta.
Czekaj ta. Kobiety znowu pociąg staje. Ale trupów tam leży. Całe pole trupów. Leżą plecami ku górze.
Co ty przez okno tam widzisz? Słońca nie widać i cała ziemia we mgle.
Stanął. Otwierzmy drzwi. Czekaj. Tyle ludzi. Kto ich tak ułożył w jedną stronę? Cicho. Słychać modlitwę. Po naszemu gadają. One żyją. Patrzajcie. Leżą krzyżem na ziemi i się modlą. Ale naroda, co one tam widzą?
Patrzcie, tam wieża kościelna.
Krzyż na wieży widać? Jaki? Prawosławny?
Nie, nasz, katolicki.
Dzięki Bogu, Polska, Matulo Przenajświętsza. Zdrowaś Maryjo,
Łaski
Łaskiś pełna,
łaskiś pełna, Pan
pełna Pan z
Pan z
z
Tobą,
tobą, błogosławiona
Tobą.
Dzień dobry, wy
błogosławionaś Ty między
między
Polacy?
niewiastami.
niewiastami.
Powiedzieli, że Polacy.
Polacy repatrianci, a ty kto?
Polka, jeno z tamtego pociągu. Tam same Ukraińce. Na Łobez i Biały Bór jadą. A ja chcę z naszymi, ze swoimi wolę.
Na pewno?
I ty zamiast Boga dzień chwalisz? Na nieludzkiej ziemi szczęść Boże ty w gębie zapomniała?
Dobrze, już dobrze. Siadajcie koło wróżbitki. Miejsca dość.
Wróżbitki? U nas taka jedna była, co z kawy, znaczy fusów wróżyła.
A skąd ci u nas kawa? Ona wróżbitka i wraczka po cioteczce z Kazachstanu, która ją przygarnęła, jak jej matkę wilki rozszarpały. Po tylu latach poniewierki, święta w Polsce. Pewnie ruskie wszystkich kur nie zjadły. Jajka na święta jakieś się znajdą. Zboże już z ziemi wyszło, cebulka się znajdzie i będziemy barwić na Wielkanoc.
U nas się całych nie barwili, malowało każde z osobna. Babcia takie cudeńka robiła.
Jakbyś miała dla całej rodziny każde z osobna robić, to by ci Wielkiego Piątku nie starczyło.
Wcześniej się zaczynało. Jeno obrzędkiem młodziaki musieli się zajmować.
U nas też się całe malowało, a potem skrobało.
U nas też się całe malowało, ale wcześniej wzory woskiem kładło. W ciepłej wodzie wosk chłodził i wzory zostawały się. Ale żeby wcześniej pisanki przygotowywać? Co to, to nie. Po to jest Wielki Piątek, od Wielkiego Czwartku ostrego w ręce się nie bierze. Robót ciężkich się nie rusza, tylko obrządek. W sobotę poświęcące też ino obrządek. Śniadanie wielkanocne to największe święto. Zmartwychwstanie ważniejsze od narodzin, choć Wigilia to też przecie ważne święto.
Mój Boże, jak nam wszystkim się razem znaleźć? Każden z innych stron, każden po ciężkiej Syberii i w jedno miejsce my pojedziemy. Jakże to?
Dobrze będzie i daleko od komunistów.
Piłsudski dziadostwa nie wpuścił, to się zemścili na narodzie, a my znowu w poniewierce.
To jeszcze nie koniec, kobiety, to jeszcze nie koniec.
A co ci tam z tych kamyków ci wróżbitko widać?
Przeszli ruskie przez Polskę i prędko nie wyjdą. Kobiety w ukryciu, a chłopy w niewoli lub wyklęci będą. Na Sybir droga otwarta, nawet dla bohaterów z zachodu przybyłych.
Znowu plecie. Po syberyjskim piekle może być tylko lepiej.
Przez pół wieku nie będzie wam wolno mówić, skąd wróciliście. Wrogi nasze przyjaciółmi będą. Po pół wieku Polska powróci, a po 2 dekadach suwerenności ojczyzny młodziki same bez walki oddadzą. Nasza Wisła będzie oddzielać ruskich od sprzymierzonych.
To prawda. Będzie Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, a z lewa Socjalistycznych Republik Sprzymierzonych albo Europejskich.
Kamień nie łże.
Nie będę tego słuchać. Na stacji dzieciaczkom trochę mlika przyniosę.
A gdzie ty tu na tej spalonej ziemi krowę albo kozę znajdziesz?
W pierwszych wagonach krowy mają. One nie z Syberii, jeno z Polesia. Ruskie im ziemię zabrały i całe gospodarstwa przenoszą. A my podobno z UNRY na miejscu dostaniemy ziemię i ile kto zechce ziemi, a domy murowane stoją z kredensami pełnych talerzy.
O, dobrze by było. U nas jak wywozili, to Białoruscy wszystko z domu kradły, a w nasze koszule nocne stroili się jak w suknie. Stary, jak miał maszyny pod kierat podpięte, to nie wiedzieli, na co to służy. Taki ciemny naród.
U nas wszystko palili, żeby kułaki nie mieli do czego wracać. Ojciec tak pięknie chałupę wyrychtował. Każda belka rzeźbienie miała. W nas dobre majstry były. Wszystko mieliśmy nowe. Ziemię Piłsudski za służbę dawał. Krótkie, ale piękne dzieciństwo mieliśmy.
A rodzina u was jakaś została się?
Wszystkich wywieźli, całe rodziny, a sąsiadów w inną, nieznaną stronę. Ojca to już wcześniej aresztowali, jak wszystkich mundurowych. Matka była w dużej ciąży i dziecko w transporcie straciła. Nawet pochować nie dali. Na stacjach jak dawali wodę, to ciała składali na peronie. Boże, ile tego było! Z zimna i głodu dużo ludzi umierało. To wy z zimowych wywózek, a ja z letniej. Jak te wagony na słońcu stały, to było jak w piecu chlebowym. Umierali i dusili my się. Moja młodsza siostra tak zmarła. Też wyrzucili z wagonu bez księdza i grobu. Nawet nie wiem, jak stacja kolejowa się nazywała.
Nas czworo było. Matka z głodu zmarła. Sama nie jadła, dzieciom oddawała. Brat dzięki Sikorskiemu do Andersa poszedł. Nie wiem, gdzie on teraz, ale Sikorskiemu oswobodzenie zawdzięczamy. Ostatni raz brata widziałam na stacji, jak wodę przynosił. Wiecie, jak Sikorski oswobodził, to można było do Ruski się zapisać albo pokazać dokumenty i Polakiem dalej zostać. Ale co tu pokazywać, jak wcześniej dokumenty zabierali. Ojciec w czapce papiery zaszył i my z Syberii do Kazachstanu ruszyli, bo mówili, że przy kołchozie cosik do jedzenia się zawsze znajdzie. A brat, jak na stacji ogłoszenie o tworzeniu armii polskiej przeczytał, to matce krzyknął, że woli od kul za Polskę zginąć, niż tutaj z głodu umrzeć, i tylem go widziała.
I gdyby Angole go nie zamordowali.
Kogo? Mojego brata?
Nie, Sikorskiego. Angole i ruskie, gdyby nie zamordowały, to byśmy Polskę bez ruskich mieli. Ale dla Angoli ważniejsze było, żeby Stalina nie drażnić. Przed nami długa droga do wolności. I to nie z wróżb wam mówię. Jeno parowozowy mi mówił. A córkę generała Sikorskiego to też gdzieś wywieźli. Co za mądra kobieta była. Zawsze przy ojcu języki znała. Co to naszemu narodowi narobili.
Ja tam nie polityką żyję. Chłop mój ułan był. O, ten to chodził do karczmy zamiast w pole i gadał więcej jak baby przy darciu pierza. A jak ruskie przyszły, to i mu gadanie nie pomogło. Gdzie go teraz szukać?
A wy będziecie szukać chłopów? Z wojny i robót powrócą? Mojego ruskie do fabryki amunicji zabrali. Wszystko tajne i ślad zaginął. A starszy brat do Andersa nie zdążył, to go ruskie w mundur ubrali i gdzieś tam Germańców tłucze. A może przeżył? Daj Bóg. I do Berlina doszedł.
Trzeba pisać do rodziny w centralnej Polsce. Może listy się spotkają. Muszą się dowiedzieć, że przeżyliście i do Czerwonego Krzyża pisać. Oni będą szukać, nawet za granicą.
Do tych za granicą się nie przyznawajcie, bo sobie im kłopotu narobicie.
Też wam te głupoty z tych kości wychodzą. Ja rodziny nie będę się wypierać.
Nauczyłaś się przeżyć w Rosji, teraz naucz się w Nowej Polsce. Czasem lepiej gębę zawrzeć.
Ja tam bym chciała dojechać, gdzie dużo ludzi z moich rodzinnych stron. Najbardziej to bym chciała do Warszawy, ale podobno już nie ma. Zburzyli. Jak tu wszystko poukładać? Tyle mamy tradycji i pięknych zwyczajów. Tak pięknie kobiety zawsze wyszywały, robiły koronki, ozdabiały doby. Tyle rzeczy już zapomniałam. Najbardziej to chciałabym ugotować coś jak matka przed wojną. Zapach w całej chałupie. Wyrwali nas z rodzinnej ziemi, jak drzewo z korzeniami. Nie mogę doczekać się nowego domu, ale i strach w sercu noszę.
Wszystkie trafimy w jedno miejsce. Spędzimy święta tam, gdzie dojedzie pociąg.
A nasze rodzinne tradycje, zwyczaje, niedzielny ubiór. Jajka Wielkanoc będziemy malować, barwić, skrobać czy woskiem smarować.
Wszystko się pomiesza i zbuduje na nowo. Ważne, że z Bogiem, w zgodzie i bez wojny. Reszta się ułoży. Zbudujemy własną kulturę na nowej ziemi.
Amen.
Amen. Cicho, parowozowy idzie, języka zasięgniem.
To wagonowy, wystrojony jakby z armii się urwał.
A paniczyk to wagonowy?
Tam. Chociaż ano, na kolejarza mnie wzięli. A też za nowym jadę. Całą rodzinę mi ruskie wytłukli.
A takie mundury teraz mata? Przed wojną czarne były.
Tak mi od Andersa wypuścili. Z żołdu na nowe ubranie nie starczy, a i gdzie kupić? To tak w mundurach chodzim. Karabin zabrali, orzełkowi z czapki łeb ucięli i tak włóczę się po świecie.
Jak to orzełkowi łeb ucięli? Przecie to świętość.
Ano, jak żeśmy z Italii Batorym wracali, to nas już w Hamburgu ostrzegali, że w Polsce na nas NKWD czeka i wszystko będzie zabierać. To chłopaki powiedzieli, że orzełek musi wrócić do Polski i w Zatoce Gdańskiej potopili. A ja swój schowałem, ale znaleźli i cążkami łeb z koroną ucięli. Całe Włochy za mną przeszedł, na Monte Cassino się wdrapał i tak skończył. Co ja pokażę wnukom?
A u was, a wielu was wróciło?
Tysiące we włoskiej ziemi spoczęło. Kilka z Włoszkami się pożeniło. Anders ostrzegał, że teraz w Polsce ruskie i nie ma co wracać. To był generał, pani, dbał i szanował żołnierza. Z każdym osobiście się pożegnał. Chłopaki rozjechali się po świecie, do Anglii, Szkocji, Kanady. A kto rodzinę miał w Polsce, to chciał wrócić. A skąd ja miał wiedzieć, że to już nie ma do czego? Teraz już nie wypuszczą i ciągle na przesłuchania biorą. To jadę na zachód, może dadzą spokój, nazwisko zmienię i jakoś będzie.
Taka dola bohatera.
Pani, a ilu chłopaków jeszcze w lesie siedzi? Jeszcze mają nadzieję na to, że ruskich pogonią. Przeklęci komuniści.
Komuniści przeklęci, żołnierze wyklęci. Ci, których teraz Polska nie chce, jeszcze znajdą miejsce w historii.
Tak, tak, po śmierci im medale będą dawać. Też mi chwała.
O, dziecioki się obudziły. O co one po ruski gadają? To nie wasze?
Moje, co nie moje? Dwoje z głodu i chorób umarło, a dwoje wiozę. Jeno do ruskiej szkoły chodzili, na dworze po rusku gadały, to im lepiej tak mówić. Ale do mnie nie, ja nie pozwalam.
Oj, długo jeszcze do ładu będziemy dochodziły. Teraz jak dojedziem, to pewnie po niemiecku trzeba będzie gadać. O, patrzcie, przy stacji same niemieckie napisy, bo nie cyrylica.
A ile pierza w tym miasteczku? Jak śnieg. Wojnę na poduszki i pierzyny mieli?
Takie obszarpańce jak my przyjechały i z powłok szyją koszulę. Patrzcie, ja mam spódnicę z worka. Ukradłam z kołchozu.
A wy to ty słyszeli o tych Germańcach? Jakie to ludzie?
Jak weszli do Polski, to u nas na wiosce nikt ich nie widział. Tylko samoloty zwiadowcze było słychać. Nas tylko ruskie gnębili. Najpierw zabierali konie, potem kury i kaczki. A po zboże jak po swoje przyszli. Mówili, że to dla frontowych. A potem w nocy wywieźli i tyle my wojny widzieli.
U nas ruskie zabierali wszystkich, co mundur mieli, nawet sołtysów. O Germańcach tylko słyszałam, że naszych oficerów w Katyniu zabili.
Nie, nie, nie Niemcy, to ruskie. Anglicy nawet prawdę długo skrywali, żeby Stalina nie denerwować. Sikorskiego zabili, córkę do Rosji gdzieś wywieźli, a Polskę sprzedali. Oszukali nas we wrześniu i teraz. Taka prawda.
Wy pan kłopotów narobicie takim gadaniem. A z kości wychodzi, że jeszcze nie jednego na Sybir wywiozą.
Nie daj Bóg!
Mnie tam wszystko jedno. Po syberyjskiej tułaczce niczego się nie boję. Pani, ja w armii dostałem ciepłe ubranie. Odżywili mnie po tej niewoli. Jeździłem motorem, autem, miałem kolegów. Z niedźwiedziem Wojtkiem piwo piłem, bo chłopaki w batalionu zaopatrzenia takiego siłacza mieli. A tu w Polsce? Co ja jestem? Co ja w Polsce jestem? Dziadem jestem. Przesłuchują, wzywają, jakbym jakąś rewolucję szykował.
Od ruskich my uciekli i do ruskich przyjechali. Zeszły tydzień też taki w kożuchu pijany po wagonach latał i pytał, czy dziewoczki u was są? Mało mu w mordę nie dałam.
I dobrze, bo z ostatnim dziadostwem trzeba krótko. Swołocz i tyle. No baby, ostatni most i dojechaliśmy. Macie szczęście, już ulice w mieście polskie nazwy mają. Na stacji dostaniecie na pewno gorącej herbaty. Pójdziecie na ulicę Jagiellońską do punktu dla repatriantów, a tam kwatery dadzą. Nie bierzcie dalej niż od ulicy Sikorskiego. Za mostem na Gumieńcach już same bandy i rabusie. W nocy łeb ukręcą. Na cmentarzu bandy swoje kryjówki mają. Nawet milicja tam nie zagląda.
A wy pan gdzie?
Dla kolejarzy chałupy z meblami gotowe. My mundurowi potrzebni. Wszystkich kwaterują na ulicy Pięknej i Karola Miarki. Mieszkania z meblami mamy. Tam jeszcze nie rozszabrowali. Sami mundurowi mieszkają, to i bandy się boją. A wy musicie już sami sobie radzić. Może władza ludowa nie da wam zginąć.
I gdzie tu pomocy szukać? A jak nam tak jak w Rosji kościoły pozamykają?
Będą zamykać, ale przetrwamy. Księży będą gnębić i mordować, ale przetrwamy. 5 dekad musi minąć. Zobaczycie, imieniami Sybiraków i bohaterów spod Monte Cassino będą ulice i szkoły nazywać. Jeszcze trochę, doczekamy.
Ech, te twoje wróżby i kamyki, jak amen w pacierzu.
Amen.
Jest miasto, tu pociąg dojechał. Dalej nic już nie ma.
Gdzie to miasto? Same gruzy widzę.
Po co my tu? Ruina, że mucha nie siada. Z biedy do biedy? Z dziadostwa do dziadostwa?
Wot tak skazał biedniak. No to amen.